No to witamy, witamy za moimi drzwiami. Tutaj pan kierowca przywiózł takie maleństwa, Bozie.
Dzień dobry.
O Boże, czy wy mówicie po polsku, bo wy nie jesteście przecież z Polski. <laughs> Ale one są maciupkie, myślałam, że są większe.
No, maciupki, maciupki.
Proszę bardzo, zapraszam. Wpadłam tu na chwilkę tylko, bo to muszę tam te kotki oporządzić. A tu tak, jedzenia nie ma, bo wszystko zeżarte. I takie tutaj pieszczochy ze sobą albo ze szczurkiem. O, proszę, co tu się fajnego dzieje. Fajne rzeczy. <laughs> No to, kochani, już ci daję buziaczka. No to rozpakowujemy nasze maluszki. Wiecie, jakie one są maleńkie? Ja po prostu nie wiedziałam, że aż takie mogą być maleńkie kotki. <laughs> Oczywiście żartuję. Ale zobaczcie, jakie maciupki. O Boże, jakie ma długie futerko. Jaka jestem piękna dziewczynka. Ojejku. Zobaczcie, w telefonie wszystko jest większe, ale to jest czterysta gramów kotka. Już zapomniałam, że takie malutkie mogą być kotki. Cześć, dzień dobry, witaj skarbie. Witaj za moimi drzwiami. Ale czekaj, jak to? To mamy dwie dziewczynki przecież. Przecież to są dwie dziewczynki, <laughs> szylkretki. Przecież to są dwie dziewczyny. No jakżeś to może być inaczej? O, jakie cieplutkie jesteście, kochane. No, idziemy do, do klateczki. Tutaj na razie będziecie, dobrze? Zobaczcie, tu sobie będziecie. No tutaj będziecie, tak? O, moje maluchy śliczne. Moje maluszki, czekajcie. Tu będzie zwiedzanie. Zaraz zakropimy oczka, poczytamy kartę. Co? Oj! Jezu, przepraszam bardzo. Co też było, co jest napisane? Tutaj są chyba wypisy z wizyty u weterynarza. Bo już koteczki były. Samiec. Ale jak to jest możliwe, żeby to był samiec trzykolorowy? No to jak... Co się przestraszyło maleństwo? Oj nie, nie tutaj, kitka. Proszę tutaj iść, tu, tu, tu sikamy, tu. O tak, super. O, widzisz, no brawo. Udało się, co? Dobrze, że ciotka była. Koteczkowi się bardzo chciało siusiu. Tutaj jest czyściutko. Będziecie chwilę tylko żabki w klatce, żebyście się troszeczkę e, oswoiły i zapoznały z Rysią. No. Jak to możliwe, żebyście wy były różnej płci? Przecież to jest niemożliwe. Zaraz zobaczymy. Trzy kolory. Biały, czarny, rudy. Pokaż pupę. Pokaż pupę.
No tak jakby rzeczywiście jakieś tam zalążki jąderek były. No szok normalnie. A to dziewczynka. Zaraz damy jedzonko kotkom. Zobaczymy, jak jedzą. Tu będzie zwiedzanie. Zaraz zakropimy oczka, poczytamy kartę. Co? Oj! Jezu, przepraszam bardzo. Co też było, co jest napisane? Tutaj są chyba wypisy z wizyty u weterynarza. Bo już koteczki były. Samiec. Ale jak to jest możliwe, żeby to był samiec trzykolorowy? No to jak... Co się przestraszyło maleństwo? Oj nie, nie tutaj, kitka. Proszę tutaj iść, tu, tu, tu sikamy, tu. O tak, super. O, widzisz, no brawo. Udało się, co? Dobrze, że ciotka była. Koteczkowi się bardzo chciało siusiu. Tutaj jest czyściutko. Będziecie chwilę tylko żabki w klatce, żebyście się troszeczkę e, oswoiły i zapoznały z Rysią. No. Jak to możliwe, żebyście wy były różnej płci? Przecież to jest niemożliwe. Zaraz zobaczymy. Trzy kolory. Biały, czarny, rudy. Pokaż pupę. Pokaż pupę. No tak jakby rzeczywiście jakieś tam zalążki jąderek były. No szok normalnie. A to dziewczynka. Zaraz damy jedzonko kotkom. Zobaczymy, jak jedzą. Jedzą maluszki, jedzą ślicznie. To są kotki wczasowe, uratowane e, po prostu w ten sposób, że ludzie byli na wakacjach i mieli tam, i tam były takie domki dla gości. Ja nie będę mówić gdzie, z różnych powodów. W każdym razie kotki zostały pewnego dnia podrzucone, takie maluszki, czyli po prostu ktoś je zabrał mamie i podrzucił wczasowiczom. No i właśnie jedna fajna dziewczyna się zlitowała i zabrała je. Ze mną w kontakcie była, ja się zgodziłam, więc przywiozła je. Kawał drogi naprawdę przejechały. Wielki szmat. No a dzisiaj przywiózł je pan Grzegorz z Górnego Śląska, czyli zrobiły znowu trasę Kraków, Górny Śląsk, Wrocław.
Ale głodne cia. Niech sobie jedzą ptaszynki. No i dobra, zobaczymy co dalej. Ja czytam jeszcze sobie wypisy. I jak to jest chłopczyk, to ja pierwszy raz takiego chłopca bym widziała na oczy, jak słowo honoru. No ale to może to jest błąd, bo tu jest napisane bardziej ruda. Kotek bardziej czarny. I to jest samica. Coś tu jest nie tak, wiecie? Coś tu jest nie tak. Ale to będziemy sobie, <clears throat> będziemy sobie potem to patrzeć. I co one tu mają? Zaraz sobie będę o tym czytać. Sprawdziłam i to są dwie dziewczynki. <laughs> Przecież to byłoby niemożliwe. Dwie dziewczynki. No ciekawe, jak się tu odnajdą, ale widać, że są fajne, odważne. Jakie kochane, jak mi ich szkoda, że nie mają mamusi. Coś niesamowitego. Ktoś się po prostu zabrał. Ludzie są tacy podli. No i taki jest ich los, że trafiły znowu na dziewczynę z sercem i przywiozła je kawał drogi. No i teraz zaczną nowe życie. Oby to było dobre życie. Patrzcie, patrzcie. Jak się myją żabeczki kochane. Krótko będą w klatce, ale tak wiecie, chociaż jedną dobę niech posiedzą. E, troszeczkę też się przyzwyczają do Rysi, a Rysia do nich. No i one tutaj z kuwetki też nauczą się ładnie korzystać, a potem już je wypuścimy. Słoneczka kochane, śliczne. Cudowne. <laughs> Dwie dziewczyneczki, słuchajcie, także imiona zaraz będziemy wymyślać. A może, że tak powiem, znalezicielka wymyśli, zobaczymy. Kochana żabcia. <laughs> Wchodzimy po cichutku. I kto to leci? Oczywiście, że dziewczyny. Zaspane bidulki zawsze muszą przylecieć. Co to za dlapanie teraz? Jedna i druga się dlapie. Tak? Cześć. Dziewczyny. Jak maliny. Wiesz, jak macie fajnie, jesteście już duże. A tamte przyszły takie malutkie, nie mają mamusi, wiesz? No. Muszą troszeczkę wyzdrowieć.
Idzie Dobromirek, a Luboszek śpi. A Luboszek sobie śpi na pewno. Chodź do mnie, słoneczko. Chodź. O. Chodź do cioteczki, chodź. Zobacz, jakie fajne masz rodzeństwo. A ten malutki gdzieś tam sobie śpi sobie, ten malutki śpi. Kochany kotek. Moja maluszka. Moja piękna. Moje kochane. Moje kochane, moje tak. Moje kochane. Moje. Moje słoneczko. Gdzie ten maluszek? Nie ma, mamusi też coś nie widzę, ale była, bo czytałam, że karmiła dzieciaczki. No to ja też nakarmię i idę jeszcze do drugich, muszę tam podać leki wszystkie. Także tak sobie. Kochanie, cześć malutka. Czekaj, otwieramy i zobaczymy, co ty tu robisz. Jak wy pięknie jecie po prostu z godziny na godzinę. Spałyście ładnie? Tak, spałaś maleńka. Boże, jakie to jest malutkie, jakie chude. Dwie takie dziewczyneczki nam się trafiły, no. Takie piękne, a jakie urocze. A jakie mają fajne zachowania. No cuda po prostu. Sprzątamy zaraz kuwetkę, damy jedzonko, tak. O, zobacz, tu mamy jedzonko. Zaraz będziemy dawać koteczkom, tak? Proszę bardzo. Oj. Tak, oj. Co ta ciotka nie może trafić, tak? Proszę. I będziemy kropić oczka. Hmm, pięknotki. Cześć, kochanie. Cześć, malutka. Cześć, maleństwo. O, ile ptaszków. Ach, jakie cudowne, kocham was. Kocham, że jesteście taką chmarą. Jedzcie sobie szyszeczki. Jedzcie sobie wszystko. Piękne, kochane, mimo tych tutaj dewastacji przyrody. Ale latają cuda. A my sobie tutaj z Rysią rozmawiamy. Rysiulka się mnie boi jeszcze. Boi się mnie, ale już dzisiaj wyglądała lepiej. Kochana jest taka. Tak? Pokaż dzióbek. Rysiulku, pokaż dzióbeczek. O tak, pokaż. Cudowna kicia, słuchajcie, zakochujcie się w niej. Delikatna, łagodna, kochane stworzonko. Przestraszone, trzeba dać jej domek. Trzeba dać jej serce. Moja kochana. Pięknie wygląda już. No pięknie, słoneczko, wyglądasz. Przepięknie. A tu patrzcie.
Nie wiem, jak ona na nie reaguje, no bo tu nie ma tej kamery. Także niech ona się jeszcze przyzwyczai. Jutro je puszczę. Jutro je puszczę i będą sobie ganiać. Dała mi ten trójkącik i taka zabawa. A Rysiuńka się tam, patrzcie, ociera, widzicie? Oj, kochana jest. Cudowna kicia, mówię wam. Oczywiście dla osoby cierpliwej, bo ona się troszkę boi. Ale jest tak łagodna, tak kochana, że po jakimś czasie będzie super przytulanką. No myślę, że ona już nie będzie długo czekać na dom. W sensie oczywiście nie teraz, no bo dopiero przyjechała, trzeba ją wyleczyć, ale, ale w ogóle potem, jak już ogłosimy. Zresztą zawsze ktoś się może zgłosić i poczekać. No super są te maluchy. Najważniejsze, że zobaczcie, jak niewielka pomoc, kropelki do oczu, odrobaczenie i pełne brzuszki sprawiają, że kotki po prostu z takich, co wyglądały już na, nie wiem, no na to, że będą ślepe, tak, już tak pięknie zdrowieją. Cudo, cudo, cudo. No, puszczę je, ale jeszcze, jeszcze troszkę, jeszcze troszkę, dadzą radę. No i zobacz, pokaż nam się, Rysiulku, pokaż, jaka jesteś dzisiaj piękna, kochana kićka.
Ona się nie obraża, że musi teraz dzielić koty z maluchami?
No właśnie nie wiem, czy ona się obraża. Ona jest taka łagodna, taka spokojna kicia. Taka kochana jest, niesamowicie. I będzie bardzo, bardzo piękna. Duża, milutka, łóżko biedne i co z tego? Co z tego? Przekochana kiciuńka. A jeden maluszek jest tutaj,
Drugi przemyka tam.
a drugi tutaj zwiedza. Ale jeszcze na noc zamkniemy, bo ja nie wiem właśnie, czy tą, czy rysie nie denerwują.
Mhm. No, ja bym się właśnie o to trochę martwiła.
No.
Co, potworku? Wyjdziesz do nas? Wyjdziesz do nas?
One tam nawet dobrze się czują. Tu mam taką koleżankę, Martynkę, ale tylko nie wiem, czy chcesz się pokazywać. Na razie pokazałam ci tył głowy, także.
Mogę się pokazywać. <laughs>
<laughs> Śliczna.
Ale w uszach czarno.
No właśnie, wiesz co, ja przyniosę pałeczki, okej?
Mhm.